Tylko się nie zładuj do wody, bo nie będę cię wyciągał.
Dzięki mężu za wsparcie.
Powiem tak, ja tam nie widzę żółtego. Ja myślałem, że to jakaś jaskinia, a to jest po prostu przejście. O, wyłania się z krzaczków błękitne jeziorko. I tutaj widać ten kolor rzeczywiście. Widzicie znak? Jedź wyżej, będziesz bliżej. Nie dajcie się zwieść. Jedźcie prosto. Stryk i mamy kolejny dzionek. My już wstaliśmy. Ptaszki też już wstały. Zaraz będziemy ogarniać. Znaczy Paulina ogarnie. Schowała się, bo powiedziała, że mam zakaz kręcenia jej, zanim się ogarnie. Szykujemy śniadanko i będziemy szli nad te kolorowe jeziorka. A w międzyczasie pokażę wam okolice. Jak to wygląda. Fajnie jest z takim widokiem się budzić. Tak wczoraj rozmawialiśmy z Pauliną, że no fajnie mają ci ludzie, co tutaj mieszkają. Tam widzę jakieś domki są z takimi widokami ciągle. Tylko że z drugiej strony tak wygląda nasz kemping. Z drugiej strony, tak jak powiedziałem, kiedyś e, dostarczałem towar do takiego faceta, który mieszkał właśnie w górach i e, okazało się, że jeździ takim samym autem jak ja. E, to nie była B M K wtedy, to chyba była Laguna, no nieistotne. W każdym razie takie auto e, same jak ja mam, z tym samym silnikiem i się tak zgadaliśmy na temat tych aut i okazało się, że jego auto w tych górach trzy litry więcej paliwa pali.
Także są plusy i minusy. A teraz się przejdziemy, pokażę wam tą skarpę, z którą mieliśmy taki problem i na której uszkodziłem tego movera. Na szczęście daliśmy radę to sprostować. Wczoraj widzieliśmy, że jeszcze kamper się tam wbił, także ja gdzieś wkleję link do tej miejscówki przy filmiku i jakby ktoś chciał, to kamperem, jak widać, można tam przejechać. Z przyczepką lepiej się nie pchać. No chyba że jest wysoko zawieszona. Słoneczko pięknie świeci. Jest osiem stopni, ale, ale jest przyjemnie. Kurczę, nie wziąłem sobie okularów, a ja mam światłowstręt. I proszę, to jest ta skarpa. Niby nie taka duża, ale jednak przyczepkę przerosła. Jak widać, tam jest kamper. Tu widzę jakieś jeszcze jedno auto. No i takie tu mają widoki. Także jak ktoś będzie chciał, może tu przyjechać, bo jest naprawdę klimatyczna miejscówka. <clears throat> A ja wracam do przyczepki. Szykujemy śniadanko i się zbieramy. Jajeczniczka się szykuje. Tam już ogarnięte. Bułeczki się pieką. No i w zasadzie już można je wyciągnąć. Także bierzemy się za śniadanko. I co? Śniadanko zjedzone. Ptaszki zostają, a my zbieramy się nad te jeziorka. Kocyk powiesiłem, bo po pierwsze ptaszki. Jak wychodzi się z przyczepy, a one są spuszczone, żeby nie uciekły, a po drugie utrzymuje trochę temperaturę. Jakby nie patrzeć, bo jeszcze noce są chłodne. Także zbieramy się i widzimy się na miejscu. No i idziemy. To, czego najbardziej nie lubię. Autko zostało na parkingu. Pisało ostatni parking. Dlatego się zatrzymaliśmy. piętnaście złotych za postój na cały dzień. I zasuwamy. I pierwsza przeszkoda. Trzeba iść pod górę. Po drodze do jeziorek trafiliśmy jakiś, na jakiś mini wodospadzik. Tylko się nie zładuj do wody, bo nie będę cię wyciągał.
Dzięki, mężu, za wsparcie.
Dawaj, chodź, bo się robię powoli zmęczony. Nie dość, że ja nie jestem fanem spacerowania, to jeszcze mnie przetrzymuje. Powiedzieć, że tego się nie spodziewałem. Idziemy cały czas pod górę. Ale mamy drogowskaz. dwieście metrów. Czyli jest szansa, że dojdę. Żona zostaje w tyle. I kto tu nie ma formy? Coś tu jest. Za skarpą. O, jeziorko wyschło.
What the?
Ale tam jest ławeczka.
To nie jest.
Tam, na górze.
Ej, a tu ktoś bączki kręcił. Ty, tu jest off-road, off-road chyba.
Kusi mnie, żeby pójść tam na ławeczkę usiąść. O Jezu.
Patrz, gdzie idziesz, a nie.
I patrzcie. Doszliśmy do miejsca, gdzie stoją auta. Zaraz się chyba zdenerwuję. Centrum biwakowe. Dochodzimy do wniosku, że po prostu źle skręciliśmy i zjechaliśmy na zły parking. Bo tu można było podjechać bliżej. Powiem tak, ja tam nie widzę żółtego. No i tutaj widać trochę koloru. To co, idziemy najpierw do groty?
A to zdjęcie zrobię z góry?
To i tak będziemy wychodzić pewnie tędy. Ja myślałem, że to jakaś jaskinia, a to jest po prostu przejście. I żółte.
No nie wiem, czy to jest żółty.
<laughs>
Dla mnie to jest zielony.
No, słabo tą żółć widać.
Obok purpurowego jeziorka. I wreszcie znalazłem coś dla siebie. Oh. Dalej jesteśmy w pobliżu tego purpurowego jeziorka. Jesteśmy poza sezonem, więc tu jest zamknięte. O, ale tutaj coś jest.
Można kupić różne minerały. Kupimy? Patrz, kamyki. Ja tego kamyka miałam wziąć, żeby zostawić go gdzieś. Jest.
Patrzcie, jak ścieżka wytarta. Korzenie się wyłaniają. Czym ja się dałem na to skusić?
To z miłości.
Ty, ale tutaj też coś jest po lewej.
No, ale widzę już jezioro niebieskie. A tam będziemy wracali.
O! Wyłania się z zakrzaczków błękitne jeziorko. I tutaj widać ten kolor rzeczywiście. Nie wygląda to błękitne jeziorko. Ale to jest chyba jedyne, które rzeczywiście robi wrażenie tutaj.
I tu obok błękitnego jeziorka jest coś takiego. Idziemy zobaczyć, może będą jakieś nietoperze. No, Paulina znalazła jakąś grotę. Widzisz tam coś?
No tak mało, ale coś tam widać. O!
Nie będę się przeciskał.
Nie zmieścisz się? <laughs>
<laughs>
Miejsce niebezpieczne, zakaz wstępu.
Ale nietoperzy nie ma. Ruszamy z powrotem. Jeszcze jest zielone jeziorko, ale już sobie odpuścimy, bo to taki sam kawał drogi jak od tego purpurowego do błękitnego. A my chcieliśmy zobaczyć to błękitne.
Także ruszamy w drogę powrotną. Dla mnie to i tak był wyczyn, bo <laughs> jak już powiedziałem, nie jestem typem spacerowicza, a jeszcze trzeba było się wspinać. Dlatego musicie mi wybaczyć. Może w przyszłości będę pokazywał coś więcej ze spacerków. Choć ja bym wolał tego uniknąć. Myśmy taki kawał drogi pokonali. A tutaj jakieś dwieście metrów od parkingu jest taki purpurowy strumyczek. I po co było iść taki kawał? I właśnie moja żona powiedziała coś bardzo sensownego. Szkoda, że tego nie zobaczyliśmy idąc w tamtą stronę, bo nie musielibyśmy taki kawał iść. <laughs> Widzicie znak? Jedź wyżej, będziesz bliżej. Nie dajcie się zwieść. Jedźcie prosto. Myśmy skręcili w prawo i się okazało, że musieliśmy kawał drogi przejść. Także pojedźcie sobie tutaj w prawo i będziecie na tym bliższym parkingu, co widzieliście tam po drodze. I dojeżdżamy na miejsce. Zaraz powinna nam się ukazać nasza przyczepka. Już widać. No i mamy nawet towarzystwo. Przyczepka stoi. Nikt jej nie ukradł, to dobrze. I co? Jesteśmy po wycieczce. Nie wiem jak Paulina, ale ja jestem wykończony.
Nie, ja bym przeszła jeszcze raz tyle.
Dla mnie to była spora przechadzka. I powiem tak, dla fanów chodzenia po górach, no to wycieczka fajna, ale jak ktoś liczy na coś niesamowitego, no to może się chyba trochę zawieść. Bo szczerze mówiąc, poza tymi ciekawymi szlakami górskimi, no to te jeziorka, no jedynie to błękitne rzeczywiście było ładne.
Przestań gadać takie głupoty. Fajne było.
<laughs> Paulina stwierdziła, że było fajne. No może i było fajne. Aczkolwiek jakiegoś efektu wow chyba nie było.